Cześć, to znowu ja. Dzisiaj wrócimy do tematów akwarystycznych. Zupełnie przypadkiem stoi u mnie Aquael 60 litrów z białą pokrywą. Jeśli kojarzycie odcinki, które kręciłam na temat bojowników, to wiecie, że mam takie akwarium w wersji mniejszej o połowę z czarną pokrywą. Ono różni się jeszcze tym, że ma trochę inny filtr, inny, według mnie jest to ten sam filtr, tylko włożony w plastikowy pojemnik. Widzicie tam, pewnie zerkacie z niepokojem, co to tam jej pływa, gupiki jakieś, molinezje, Boże, cóż to. Otóż to akwarium to jest akwarium, które ja jakby przejęłam na cito od osoby, która je musiała zlikwidować z dnia na dzień. I po prostu albo rybki skończyłyby, no nie wiem gdzie, może w najlepszym wypadku oddane do sklepu zoologicznego, jeśli zgodziłby się przyjąć je taki sprzedawca. No albo nie wiem gdzie, wolę o tym nie myśleć. W każdym razie ta osoba zaopiekowała się rybkami, bo wiedziała, że ja je przyjmę i też miała rację, tylko że ja musiałam na rzecz tego ratunku zlikwidować moje poprzednie akwarium z samicą aktualnie bojownika. 30, ja nie wierzę, że ono ma 30 litrów, około 30-litrowe akwarium właśnie w tej wersji, tylko z czarną pokrywą. W tym akwarium pływają rybki, które kojarzą mi się z moimi czasami przedszkolnymi, wczesnoszkolnymi, gupiki, platka, molinezje, glonojad, czyli zbrojnik, który ma z glonami no tyle wspólnego może co molinezja, nawet mniej. Jeden otosek, jeden neonek, dwa fantomy, neon. Trafi oczywiście do zbiornika mojego 120-litrowego, gdyż tam jest całkiem pokaźna ławica neonków. Nie będę go tutaj męczyć. Gupiki, no ja się odzwyczaiłam bardzo od gupików. Nie sądziłam, że ewolucja w ogóle hodowców poszła tak daleko, że te samice aż mają pokrzywione kręgosłupy od tych ogonów. No jest to taki powrót do przeszłości. Czuję się, jakbym cofnęła się w czasie, patrząc na tą obsadę. Niestety nie mogłam przenieść tego akwarium 1 do 1 do mnie, do mieszkania, bo ja likwidując zbiornik z bojownikiem miałam w nim olbrzymie mikrozorium, żabienice i musiałam te rośliny przenieść do tego nowego akwaria, więc rośliny, które miał poprzedni właściciel, ustąpiły im miejsca, a mianowicie były to moczarki i nurzaniec. No, nie są to jakieś bardzo drogie i trudne w utrzymaniu rośliny, mam nadzieję, że się nie pogniewa. Natomiast przeniosłam korzeń z anubiasem, który chyba jest taki niedawno dołączony do tego zbiornika, bo trzyma się tylko na gumce recepturce. Pokażę Wam, jak to akwarium wygląda. No, jak na akwarium zakładane w 20 minut, połączone z likwidacją poprzedniego zbiornika. Według mnie wyszło przyzwoicie, żadna ryba nie ucierpiała, wszystkie przeżyły, łącznie z narybkiem, który namnażał się w tym zbiorniku, narybkiem tych żyworódek.
Jest tu jeszcze jedna krwawa Helena. No i te dwa fantomy jeszcze. Z tymi fantomami nie wiem, co zrobić. Jest mi ich żal, bo są tylko dwa. Chociaż nie wyglądają, jakby były jakieś bardzo zahukane, ale nigdy nie rozwiną wachlarzu zachowań, które są w stanie przejawić w większej grupie. Muszę pomyśleć, co zrobić z tymi rybkami. Znaczy, jak pomanewrować nimi między zbiornikami, które posiadam, gdyż, tak jak mówię, te rybki nie należą do mnie. Jestem tylko ich tymczasowym opiekunem. Pokażę Wam ten zbiornik. No sami ocencie. 20 minut. Zakładanie łącznie z likwidacją. Wieczorem, po ciemku.
Zabytkowe auta jutro pojawią się w Żywcu i Bielsku. Kobieta kierująca autobusem miejskim w Gdańsku zatrzymała pijanego kierowcę. Mężczyzna swoim autem wjechał do rowu przy jednej z ulic. Pani kierowca autobusu wysiadła, by mu pomóc. Kiedy poczuła od niego alkohol, zabrała mu kluczyki i zawiadomiła policję. Alkomat wykazał 2 promile.